Własne ja, jak po walce bokserskiej wyglądam. Własne ja, ja, ja. Bo Chrystus umarł i zabił starego Adama i żyje w tobie nowy człowiek. Jesteś nowym człowiekiem w Chrystusie. Ale Jezus położył fundament, <laughs> byś każdego dnia swoje ja zaśmierdziałe i moje ja zaśmierdziałe, w którym jest samo zło, największa czysta postać samego zła. Nieważne jak to jest ubrane w piękne rzeczy i w ogóle, że w uczucia, że o mnie dobrze, zlitować się nad tym i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Jeśli my, ja nie, położył Jezus fundament, dał słowo, łaskę, wszystko, byśmy codziennie, i to pisze w słowie, krzyżowali własne ja, krzyżowali grzech i krzyżowali miłość do świata. Można się oddzielać dla siebie samego, chodzić do lasu, a nie oddzielić się od samego siebie. <laughs> Znaczy oddzielić się od świata, a nie oddzielić się od samego siebie. Czyli od własnego ja. I wszystko, co z ja związane, i to u każdego ja, <laughs> to jest zbite jak po prostu taki oścień, powiedzmy oścień. Jest to taki naturalny ty, ten fizyczny, z umysłem cielesnym i jakby to jest to, co Paweł pisze w liście do Rzymian, że nie mieszka w moim ciele dobro. Bo ilekroć ja, prawdziwy, chciałem coś czynić dobrze, to tylekroć narzuca mi się tamten drugi i czyni to, czego nie chcę. Więc nie czynię już to ja, ale tamten drugi, czyli grzech, który mieszka w moim ciele. A ciało tak naprawdę jest tylko instrumentem dla tej starej natury, dla tej cielesnej natury, dla tego starego Adama, dla tego własnego ja, dla tej czystej formy zła, piekła, by, mówię, ciało jest tylko instrumentem, by to przez ciało działa. Ciało jest tylko takim instrumentem, tak? Jest używane do tych złych zamiarów. Czysta forma zła. Twoje ja i moje ja jest czystą formą zła i to ma być każdego dnia krzyżowane przez nas i to uważam, że to jest najtrudniejsze w chrześcijaństwie. Umierać, aby żyć. Lepiej wisieć, lepiej żeby wisiało twoje ja na krzyżu codziennie, niż ty, żebyś się modlił codziennie godzinami i szukał Boga godzinami i miał poznanie godzinami i objawienia szukał godzinami i uwielbiał godzinami Boga i modlił się na językach i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I był dobrym człowiekiem, i robił dobre rzeczy i kochał ludzi i tak dalej. Dopóki ja To uważam, że ja, jak będzie wisieć na krzyżu, to o wiele więcej życia przyjdzie. Dlatego często są takie debaty, kłótnie. Wiecie dlaczego? Bo my, nasze ja śmierdzące jest przed nami. I tak naprawdę, jeśli to nie jest usunięte, to żyjemy dla siebie samego, dla swojego ja. I do tego doklejany jest Jezus i Ewangelia. I jeśli szczerze chcemy, to modlimy się do Boga: Boże, usuwaj moje ja. Zielone światło Ci daje, rób co Ty uważasz za słuszne, a Bóg ma sposoby na nasze ja. Bo nasze ja, ono nie zginie, że Ty powiesz, nie żyję już ja, żyje we mnie Chrystus i już wszystko okej. To będzie działo się w wewnętrznym człowieku, ale zewnętrzny człowiek, którego mamy zewlekać, dawnego człowieka, on jest na zewnątrz, mamy go zewlekać z siebie, to on się tak nie poddaje, że ty mu powiesz, bo on jest niezależny, rozumiesz? Zrozum, że ja nie da się ani nawrócić twojego ja, ani poprawić, tego się nie da zmienić. To jedyne, co można zrobić z ja, to ukrzyżować. Ukrzyżować. Nie dać temu w ogóle dojść do głosu. Żadnej litości nie mieć do tego. I to ja będzie krzyczeć do ciebie. To ja będzie krzyczeć, grzech będzie krzyczał do ciebie z własnego ja. Własne ja będzie krzyczeć do ciebie i ono jest też zamoczone w świecie. To jest w ogóle cała konstrukcja. I to ma być ukrzyżowane, bo dawny człowiek umarł i żyje nowy człowiek. I jedyną na to formą na ja jest ukrzyżowanie. I dlatego właśnie, <laughs> bo to mówię z takiej książeczki, bo przeczytałem taką małą książeczkę i wystarczy naprawdę małe, a proste rzeczy, czyli każdego dnia umierać, to powinno być kwintesencją życia chrześcijanina. Każdego dnia umierać, czyli każdego dnia ja wisi na krzyżu, żeby żył Chrystus. Ja się poddaję w posłuszeństwo pod Słowo, pod Chrystusa. Nie będę żył tak, jak mi mówi moje ja. Nie będę. Chociaż czasami możemy upaść, oczywiście, ale wstajemy, idziemy dalej i krzyżujemy ja dla siebie samego, dla grzechu i dla świata. I to jest szeroki wachlarz u każdego, wiecie, to jest bardzo wiele rzeczy jest przyczepione, jest związane z naszym ja. Bardzo wiele rzeczy. To jest coś, punkt taki odniesienia, przed którym byliśmy skupieni, nasze życie było skupione, rozumiecie, na nas samych i wszystko wokół. I to jest to ja, rozumiecie? Bo człowieka dawnego nie ma, ale to jest to ja i to jest to centrum. I ty w centrum tego, rozumiesz? Mi, żeby było dobrze, albo mi jest źle, albo ja odrzucony, albo ja zraniony. Wiecie, że to są... O, ja taki samotny, wiecie, to są krzyki ja. On jest na krzyżu i daj mi zejść z krzyża i pożyć trochę. Daj mi temu ja, żeby zeszło z krzyża, weszło we mnie razem z całą kupą zła, bo mówię, że to jest ja, to jest czyste zło. To jest sam diabeł po prostu. To jest miłość do diabła, miłość do świata, egoistyczna miłość do siebie samego. To wszystko. I daj mi zejść i położyć. Jak tylko to folgujemy, to przychodzi nas grzech, śmierć i całe bagno. I jeśli my tego nie zatrzymamy i będziemy folgować z tym, to możemy naprawdę bardzo zatwardzić się przez grzech. Bardzo może nas dotknąć śmierć i tak naprawdę możemy, jak w Tymoteuszu czytamy, bo to ja jest samolubne, chciwe, rozpustne, nieokiełznane, zbuntowane, bez litości. To wszystko jest w ogóle cała natura ta zła i tego diabła i w ogóle. I jeśli my temu pozwalamy żyć, to ono tak może zatwardzić nasze serce, że nie będziemy mogli już przyjąć łaski. Odejdziemy od Boga już tak daleko, że tak jak pisze, że nie zdamy egzaminu z wiary. I co? I co wtedy? I co wtedy? Bo ja jest buńczuczny, ono powie, ja jestem zbawiony, ja przecież zbawiony jestem. Ono jest w ogóle i różne inne rzeczy będzie mówiło. I Bóg ma zadanie razem z tobą skruszyć ja, zadać cios. To jest coś takiego, jak człowiek nawet w świecie ma depresję i ma myśli samobójcze. Skąd są myśli samobójcze? Z ja. Bo własnemu ja jest niedobrze. On nie jest tak, jak bym chciał, ale mi źle, ale w ogóle. A to ma być milcz w ogóle. Chrystus żyje i podążam za tym, co Chrystus i żyje dla Niego. I wiecie, jakie to jest trudne? U każdego to jest stopień trudności pewnie inny. Ale Bóg daje łaskę odpowiednią zawsze. Im bardziej, w zależności od tego stopnia trudności, byśmy ja i ty to przeszli. Bo my całe życie żyliśmy dla siebie samego. I jeśli dochodzimy do pułapu, że mi jest niedobrze, mi jest źle, no to po co ten Jezus, po co ten Bóg, po co to wszystko? No bo przecież tak naprawdę chodziło o mnie. Chodziło o moje popisy. I czyli jak ja jest nieujarzmione, to kochani, jesteśmy tylko sympatykami Jezusa Chrystusa. Dopiero kiedy ja prawdziwie będzie skruszone, moje i twoje, możemy zacząć być uczniem Chrystusa. Bo tak to jesteśmy sympatykami. I przyjdą próby i się wycofamy. Bo to pokazuje Biblia. Oni się wycofali. Jako sympatyk możesz doznawać cudów, znaków, przejawów mocy Boga, doświadczać, poznawać Boga, ale przyjdzie dalej. Jezus powie, pójdź za mną, to wielu sympatyków przyjdzie twarda mowa, twarda nauka o zaparciu się, o różnych rzeczach, to sympatycy się zatrzymają. A tylko ci, którzy dźwigają krzyż, czyli ja, miłość do świata, do grzechu, to wszystko jest na krzyżu i oni każdego dnia, codziennie to robią, to oni to przetrwają i pójdą. I to jest ta wąska droga. I to jest uczeń Chrystusa. To nie znaczy, że on nie ma mieć swojego życia, tylko on nie miłuje swojego życia i to nie znaczy, że on oddziela się od wszystkiego i w ogóle zamyka się w jaskini. On ma być oddzielony przede wszystkim od ja własnego, własnej chwały, wszystko, co związane z tym, grzechu, wszystko, co związane z tym i świata i wszystko, co związane z tym. <clears throat> I dopiero taki ktoś dźwigający te trzy rzeczy, ten krzyż tych trzech rzeczy, on stopniowo wchodzi na drogę uczniostwa i on stopniowo staje się jak Chrystus i on naprawdę ma tak, jak będzie miał, jak Paweł, że nie będzie się wstydził w ogóle opinii o świata, będzie totalnie wolny i będzie prawdziwie nie żył.
Bo nie żyje stary człowiek, ale ma nie żyć twoje ja i moje ja ma nie żyć. I wszystko, co z tym związane. I taki człowiek będzie podążał za Chrystusem. I to jest inna w ogóle rzeczywistość, kochani, jak ja to widzę. Bo ja nie jestem w tej rzeczywistości jeszcze. To jest inna rzeczywistość. I zawsze problemem uważam, dla dziś przynajmniej, że nie jest poznanie, to ludzie mają, co drugi brat to ma lepsze poznanie. I alleluja. Objawienie wzrasta. Wszystko wzrasta. Ale czemu nie ma mocy, czemu nie ma chwały, czemu nie ma życia, czemu nie ma tej obecności Boga, czemu nie ma tych znaków, cudów, tej potęgi Kościoła Jezusa Chrystusa, samego Jezusa? Bo mamy to ja. I są dyskusje, kłótnie i debaty. I dopóki ja, i to jest bolesne, i tego nie zakryjemy łaską, nie zakryjemy prawdą, że nas wyzwala. Tego ja nie da się zmienić ani wykorzenić. Je jedynie da się ukrzyżować. I to każdego dnia. I to jest pożądanie za Jezusem. Tego nie zmieni żadna moc, żadne uderzenie, żadne namaszczenie, żadna ręka, jak ktoś na ciebie położy. Ja ma być krzyżowany. Dla siebie samego, bo nie żyjemy dla siebie samego, tylko dla Chrystusa. I to wiele razy mówi Biblia, tak? A za ja, jak mówię, idzie wiele, wiele, wiele rzeczy, wiele różnych rzeczy, które mają właśnie obumierać jak to ziarenko. Kiedy obumiera? Kiedy my nie dajemy mu żyć. Kiedy ono jest ukrzyżowane, a my podążamy za Chrystusem w posłuszeństwie.